Siema kocury, kupiliśmy tą B M kę za tysiąc pięćset złotych. No przy okazji załatwiłem sobie rękę, ale o tym opowiem później, a na razie przedstawmy tego oto klasyczka. To auto nie wyglądało tak dobrze tuż po zakupie, więc zobaczcie, co skrywało wnętrze tego samochodzika. Ma tutaj takie uszkodzenie. Co prawda no nie jest jakaś duża bieda, ale trzeba będzie to zrobić. Ma też aluski, człowieku, siedemnastki, usyfione fest. Troszkę go tutaj rdza bierze i pod spodem o tak go bierze rdza. W środku tu już zacząłem odkurzać. Tutaj możecie zobaczyć mniej więcej jak było. Drzwi też, kurczę, są w ciekawym stanie. Skórka, człowieku, na kierce, przeszyte i niebieską i czerwoną nicią, czyli Empower pełną gębą. Fotele w półskórze. Tu skóra jest na całej, a tutaj nie ma, także pół skóra grana jest i zagłówki są też skórzane. No i tutaj też mamy empowerowy jakby ręczny i empowerową gałeczkę. Jest klasa maszyna jeden osiem pod maską. Czekajcie, pokażę wam pod maską. Siłowników nie ma, oczywiście. Pod silnikiem, kurczę, no jest to te starsze jeden osiem, nie jest to te nowsze, które było w Stefanku. Można powiedzieć, że to jest połączenie i Stefanka i Marianka, bo silnik jest ze Stefanka, ale buda jest Mariankowa E czterdzieści sześć. No i jak widzicie, trochę cieknie tutaj. O, i tutaj o, ostro cieknie. Ale jest fajny, bo ma sportową, jak widzicie, poprzeczkę. I patrzcie na przykład na rozpórkę. Jest mocno, jeśli chodzi o rozpórkę, nie? Także spełnia swoje zadanie w stu procentach oczywiście. Tutaj jest filtr sportowy K I N, a raczej naklejka sportowa. Lustereczko, powiedz przecie, gdzie jest twoja obudowa w świecie. I zgnite nadkola w pakiecie także były. Także kurna jakiś white body trzeba. I popękany i kochamy. To właśnie kochamy. A w bagażu nie ma nic prócz piachu. I klucza zabitego piachem też. To jest chyba do jakiego chip tuninga. Sprawdźmy, co jest pod spodem. Mamy, drodzy widzowie, buteleczkę i jeszcze więcej śmieci. Czyli standardowy gruz. Jak za tysiąc pięćset złotych na takim malusku, to chyba nie taka zła cena, co? Powiedzcie. Widzowie, mimo że auto już zapłacone, proszę bardzo, negocjacje jeszcze trwają, także już mamy tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt dziewięć, kurde, zapłacone za to auto, czaicie? Można powiedzieć, auto zyskuje na wartości z każdym sprzątniętym metrem. Widzowie, przyszedł pomocnik, ale on chyba trochę się cyka, bo tutaj chyba jakiś zwierz był włożony, bo o, sierść jest, ale słuchajcie, ja nie o tym. Negocjacje trwają, patrzcie. Negocjacje trwają, widzowie, i tutaj mamy pięć, jest nawet pięćdziesiąt, proszę Państwa, ale to nie wszystko. Mamy tutaj też znowu pięć. Co, Kapucha, powiesz o maszynie?
Malinka, fajną ma dźwignię. M-pakiety.
Fajną dźwignię, nie? M-pakietowa.
M-pakiety, człowieku. Weź pokaż dekory. Ale to jest mocne.
O kurde, dekorów nie pokazałem, patrzcie widzowie. Jest dekor niby srebrny, nie? Pyk, jak pooklejany. Ej, ale silver tape'em można było to okleić. Trzeba to będzie poprawić, no bo zobaczcie widzowie jednak.
Ty, a tu Android siedział. Radio androidowe. Ten z ekranem.
No, mo może, może być, że...
Szkoda, że zabrał chłop.
Patrz na to, wynegocjowałem jeszcze furę, czaisz? Patrz.
O kurna!
Patrz.
Ładnie, pokaż.
Chcesz napiwek dla jego?
No ale nie rzucaj.
Przepraszam, ale dobre negocjacje poszły, nie?
Kurna, ty. No i to moja cała wypłata za pomoc tą swoją.
W końcu ci zapłaciłem po tych kilkunastu odcinkach.
Dzięki, stary.
Jako dzisiaj mamy dzień operacyjny, to pokaż, co jeszcze będziemy dzisiaj dokładać.
Gru, gruby investment poszedł.
Gruby investment? God damn! Ale świeżynka, ty!
No.
Widzowie, latałem po torze i zepsułem dla kapustki lampkę. I teraz lampeczka nowa. Yeah. Dobra jest.
Ale ładna jaka, ty.
Jeszcze człowieku tam. Dobra, stary. To wymienię lampę, a ja idę dalej sprzątać śmiecia.
Ja najpierw to
Myślę, że jeszcze pięć lat i będzie posprzątany. Patrz, ziomeczek, bo chciałem poodkurzać pod tymi skórkami.
Co tam masz? No.
I się zastanawiam, czy to ma sens.
No.
Bo zobacz, patrz, patrz. Już widzisz, co się dzieje.
O, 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 piach jest taki ładny jest.
Już widzisz, co się dzieje. Ej, kurna, nie!
Nie, nie, to tylko na progu. Już, już, już wystraszony.
O, już się wystraszyłem. Ej, patrz, w dobrym stanie są, chłopie.
No laleczka jest, zobacz, chłopie, jaka kanapa.
Ta, ale skórki zostają. Myślałem, że będzie to jakaś furka na upał. Że po prostu będzie to taki kolejny Marianek czy Stefanek, który będzie gdzieś tam upalany po offroadzie i tak dalej. Ale nie. Hans, bo taką będzie miał ksywę, to będzie nasze autko, które chciałbym troszkę porobić w jakiś sposób, ale jeszcze nie wiem jaki. I tutaj jest pole do popisu dla was, żebyście w komentarzach napisali, co chcecie, żebym zrobił z tym autem. Zadziwiającą kwestią w tym aucie jest także to, że ono ma klimę. Co prawda chyba kompresorek coś jest nie do końca, ale normalnie układ jest szczelny, także weźcie to pod uwagę, jak będziecie swoje pomysły pisać w komentarzach, co z tym gruzem zrobić. Pod maską to jest chyba jeden z nielicznych E cztery śmieciów, czy tam E trzy śmieciów także, bo to można powiedzieć, że bardzo bliźniacze sprzęty, gdzie jest normalnie osłona silnika pod spodem.
Bo widzisz mnie?
Słów mnie brakuje, bo zawsze wszystkie te gruzy mają wywalone te plastiki pod spodem, wszystko jest połamane, a tutaj trzyma się to kupy. Kolejna kwestia, to jak zauważyliście, trzasnąłem maseczką i nerki nawet nie wypadły, więc jest to niewątpliwy plus tego klasyczka, że te nerki nie wypadają, ale jest mały haczyk. Tak właściwie haczyk wystaje tutaj, przytwierdzony na wkręta, ale mnie to nie obchodzi. Więc skoro już znacie mniej więcej historię Hansa, to chciałbym, żebyśmy pojechali na jakiś kanał i zobaczyli, co tam jest pod spodem, bo dokładnie tego nie widzieliśmy, a myślę, że tam może być jeszcze więcej ciekawych rzeczy, także przenieśmy się na jakiś kanał i zobaczmy, co pod spodem gra.
Skoro mamy już tego gruza na kanale, sprawdźmy, co tam pod spodem gra. Bo widziałem, że tam były ciekawe rzeczy. Tam był pomalowany wózeczek, tam było coś kolorowego, fajnego. Mogą być ciekawe skarby. Zaraz, żebym się nie połamał znowu. O, chłopie! Tutaj za wiele to nie zobaczymy. Poza tym, że ze skrzyni się ostro leje. A może tutaj biegi nie wchodzą dlatego, że nie sprzęgło zjechane, tylko że skrzynia się poci, bo zobacz, kapie z niej ładnie. Wszystko zapocone jest, ostro gubi olej, zobacz tam. Trochę gubi. Kata oczywiście nie ma. Przynajmniej ładnie wycięte. Ładna rura wstawiona i tak dalej. Chłopie, pokażę ci, co tutaj zostało zaobserwowane. Wózek jest wymalowany, wahacz też jest kurczę wymalowany i amorek jest pomarańczowy. Ten zawias, co prawda to nie jest gwint, ale to jest jakiś koni, to jest zawias chyba za ponad dwa tysiące. Nie jest wywalony, nie jest jakiś cieknący i tak dalej, tylko jest naprawdę sztywnym, fajnym zawiasem. Gdy to po tą B M kę pojechaliśmy, to na jeździe testowej zauważyłem, że ona mega dobrze się prowadzi. Sprawdźmy tutaj jeszcze, no bo skoro mamy wózek zrobiony, to pytanie, w jakim stanie są tuleje. Widzowie widzą. To jest napis Strongflex, czyli firma, która robi człowieku poliuretany. Ja tego nie czaję. To jest jeden dziewięć, teoretycznie śmieciowy silnik, to auto to jest gruz, a tutaj w zawias jest wpakowane kilka dobrych kurna stów. Nawet bym powiedział tysięcy, no bo zawias jakby koni i tylny wózek jest jeszcze na dodatek cały na poliuretanach. To <laughs> jest jeszcze ciekawe. Wydeszek kurna fajny, złoty, piękny, na wkręciki załatany. Podłoga, o, tutaj próg pognity. Ej, no kurde, nie ma dziur jakichś totalnych. Jest zgnite, widać, że jest zgnite, ale nie ma totalnie dziur. No i zobacz tutaj, o. No ale tył to standard chyba w B M kach, że to po prostu gnije tutaj te końcówki progów, no nie? Dobra, drodzy widzowie, czyli podsumowując, co tutaj pod spodem zastaliśmy. Całą podłogę. Kolejna kwestia to są wycieki z silnika. No z silnika to już było wiadomo na górze, ze skrzyni to się dowiedzieliśmy na dole. Nie ma kata, ale kolejna rzecz to to, że jest wymalowany, jest na poliuretanach cały tylny wózek. Zawias koni. Zawias za dwa ponad tysiąc siedzi. Fajna sprawa, fajny gruzik, dlatego chyba kurna tak nie za bardzo będzie go w polu tylko męczyć, więc nie wiem kurde co z nim zrobimy. Może coś tam się na nim pouczymy pewnych rzeczy, jak już dojdę do zdrowia. Ale skoro już jesteśmy przy ręce, to zmieńmy miejsce, żeby pokazać, jak to wszystko przebiegało i wytłumaczyć, co tam się zadziało. Jesteśmy na tym miejscu, gdzie właśnie to wszystko się stało. Kurde, no bida się stała, drodzy widzowie. Więc może przejdźmy w ogóle do samego początku. Ciężko do tego wrócić w ogóle myślami, bo to, chłopie, jest moje pierwsze uszkodzenie, no nie? Nigdy się nie połamałem, nigdy nic nie skręciłem, Nigdy, kurde, nie byłem, że tak powiem, kontuzjowany w taki sposób, żebym był unieruchomiony. I słyszałem nawet, że takie wybicie barku jest gorsze od złamania, bo wiesz, taki wybity bark trzeba dość długo kurować, a złamanie czasami może nawet dwa tygodnie się goić i, i tyle, nie? Bieda ta stała się na motorku, drodzy widzowie. Trening jak każdy inny. Wyjechałem sobie z kapustką oczywiście i z innymi ziomeczkami na motorki, tak żeby po prostu potrenować jakąś jazdę na kole, sztuczki i tak dalej. Ale tego dnia wyjątkowo dobrze wychodziły mi tak zwane kangaro. Tego dnia po prostu bardzo fajnie mi to wychodziło. Moje koło przednie przy tej zawrotce zaczęło się odrywać coraz wyżej. Szukałem takiej techniki, żeby właśnie zrobić ten wyskok jak najbardziej płynny, jak najszybszy, jak najwyższy. No i tutaj doszliśmy do takiego etapu, gdzie po prostu miałem takie zmieszanie lekkie między biegami. Czy robić to na dwójce, czy może na jedynce. Na jedynce nie miałem dostatecznej prędkości, za to na dwójce przy zatrzymaniu nie mogłem tak łatwo ruszyć jak na jedynce. Gdy już po prostu jechałem przy kolejnej próbie na dwójeczce, zrozumiałem, że mam po prostu za dużą prędkość. Zredukowałem, no i po prostu poniosło mnie bokiem. Opona nie skleiła tak dobrze, postawiło mnie bokiem, no i zaliczyłem typowego tak zwanego high side'a.
Rzeczywiście!
Czyli wystrzeliło mnie przez górę motocykla. Co jest najdziwniejsze, ten upadek nie był mocny. Nie było to przy dużej prędkości. Chciałbym powiedzieć, żeby był to kontrolowany upadek, bo w sumie taki był. Bardzo ładnie upadłem, gładko, przeturlałem się, no ale bark niestety wypadł. Przypałem w całej tej sytuacji jest to, że ta oponka tak właściwie jest dość świeża, bo dziewiętnasty rok. Okej, ma swoje te pięć lat i tak dalej. Zdaje się, że powinna kleić w porządku. Było dużo bieżnika, była całkiem miękka i tak dalej. No a jednak była to już kolejna sytuacja, gdzie oponka mi nie skleiła. Nie wiem dlaczego, niby dobra opona, a jednak się odkleiła. Okej, można też powiedzieć, że tutaj jest dużo syfu, bo jak widać jest sporo gumy, kurzu, ale kurde, ona po nagrzaniu naprawdę dobrze trzymała i mega się zaskoczyłem, że przy takiej durnocie, gdzie po prostu zredukowałem bieg, no ale mimo wszystko jakby komu nie pokazywałem całego tego zajścia, to powiedzieli, ty kurde, dziwnie to wyglądało. Upadłeś bardzo gładko, upadłeś właśnie tak, no dosłownie się przeturlałem. To była zerowa prędkość. Nie wywaliłem się na łeb, nie wywaliłem się na ryj, nie, nie przywaliłem tym barkiem w ziemię. No po prostu jest to dziwne. Ale gdy od razu wstałem, to widziałem na filmiku, że złapałem się za ten bark. Był to taki, że tak powiem, instant. Już czułem, że coś mi się stało, że mi ten bark wypadł. No i ból, nie? Ten ból po prostu. Było to dziwne uczucie, bo generalnie mam coś takiego, że czasami czuję, że mi przeskakuje w barkach. To było w ogóle coś innego. To było coś takiego, że jak wstałem, to myślę sobie, o kurde, o kurde, nie mogę ruszyć ręką i miałem taką chęć, żeby tą rękę po prostu wziąć, jakoś tak wyprostować czy coś. Pewnie ten bark by mi wskoczył z powrotem na to miejsce. Nie wiem, czy zabrakło mi po prostu tej silnej woli, czy coś takiego, żeby po prostu to przetrzymać, no bo naprawdę ten ból był Okropny. Śmieszna sytuacja, bo tak mnie bolało i to jest najgorsze, bo jak się wywalisz, czasami coś cię boli w plecach, w nogach czy coś takiego, to wiesz, dobra, rozchodzisz, rozchodzisz, tylko najgorzej, że na rękach nie da się chodzić, nie? To <laughs> nie mogłem tego rozchodzić. Fucking! Później co? Oczywiście kapustka w E cztery śmiecia swojego mnie zapakował, szybki dojazd na S O R, diagnoza, wypadł mi ten bark. Powiedziano mi, że w ogóle mam pękniętą łopatkę, że bez przemieszczenia, że bark na swoim miejscu i tak dalej. Ja tak patrzę, ten bark mam okrągły, a ten bark był tak wypadnięty, że tutaj po prostu było takie płaskie, że można by było szklankę postawić. No ale finał finałów doszliśmy do tego jednak, że bark mi wypadł, więc po prostu mi go nastawili na znieczuleniu punktowym. No i co? I w efekcie wsadzili mnie w taką szmatkę, która będzie mi towarzyszyła kilka tygodni, pięć sześć tygodni, a jak to oglądacie, to mam już ją trzeci tydzień. Zobaczymy. Całe szczęście, że mieliśmy kontencik na zapas. Całe szczęście, że pooglądaliście Matiza, który wam się spodobał i który mi też się spodobał, bo nie spodziewałem się, że skubaniec tak długo wytrzyma. I mam nadzieję, że tak długo wytrzyma także nasze piękne E cztery sześć. Kurde, jak ona dobrze się prowadzi. Ona jest tak sztywna, to jest tak dobry sprzęt, że po prostu... No nie, muszę, muszę uściskać tym. Stary, ten gruzik to jest po prostu złoty strzał. Skoro już go pokazaliśmy, to może fajnie by było pokazać też, jak jeździ. Ja, powiem wam szczerze, nie jeździłem jeszcze autem. No może gdzieś tam na podwórku jedyneczkę wrzuciłem i się przejechałem trochę, ale żadnego wielkiego kręcenia nie było. A chciałbym spróbować tutaj bączura zakręcić, choć w ogóle pokażę ci w środku, jak to wygląda. Zobacz na deskę. Świeci się łapa, świeci się A B S, świecą się klocki, świeci się poducha i czasami nawet olej się świeci i świeci się w ogóle jeszcze kontrola trakcji. A wiesz, co jest najśmieszniejsze w tym aucie? Wszystkie czujniki są wywalone, a tempomat działa. Nie wiem, jak to jest możliwe. Patrz na to, patrz na to, patrz. Cyk. Widzisz, co tu jest?
Klimka.
Tak. I jechaliśmy z Tomusiem teraz i myślałem, że klima nie działa, a normalnie przyłóż tu łapkę. Przyłóż łapę. Szronem człowieku wali. Za tysiąc pięćset auto z klimem, E czterdzieści sześć z klimem, nie z klimą, to jest klim. Przejedźmy się, zobaczymy, jak to w ogóle śmiga. Nic nie jest wywalone, elegancko się trzyma skubana. Problem z, ze sprzęgłem jest taki, wciskasz gaz, to zdaje się sztywne sprzęgło, ale jak wciskasz sprzęgło, to strasznie ciężko biegi wchodzą i czasami wręcz nawet nie da się tego biegu wrzucić. Chłopie, nic nie stuka, nic nie puka w zawieszeniu.
Ty, ale sztywniutko, fajnie.
No w kij sztywna, tak dobrze się prowadzi, że człowieku chyba nie mieliśmy jeszcze tak gruza tak dobrze prowadzącego się. Dobra, czekaj, na dwójce spróbujemy tu bączka? Cyk. O, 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 widziałeś? Jaka lalka, chłopie. A wiesz, co jest najlepsze? Że ma jeszcze dwa miesiące opłat, człowieku. Ubezpieczenie jest do końca czerwca, a przegląd jest nawet chyba do lipca. Takie ubezpieczenie na przykład w takich sytuacjach, gdzie ja tutaj z tą rączką, no to jednak jakby nie patrzeć się przydaje, no bo ktoś w was wjeżdża, macie uszkodzenie takie jak ja, ręka wywalona i co wtedy? I wtedy kaska. A jak kaska, no to na przykład z Mubi, kupując ubezpieczenie, macie sto pięćdziesiąt złotych cashbacku, który wraca do was po zakupie polisy.
Leci, chłopie, tak samo jak leci do was pieniądz za polecenie każdej osobie Mubi i za każdą z tych osób macie pięć dyszek na swoje konto i tak aż do dwóch tysięcy złotych, które do was po prostu trafia. I moim zdaniem jest to mega fajna opcja na dorobienie sobie trochę kaski. Tak jak my tutaj dorobimy zaraz boczka. Dobrze tańczy i dobrze rozpala i wy dobrze możecie skorzystać na kupieniu ubezpieczenia u Mubi. W linku w opisie. Wbijajcie i korzystajcie, a my polatajmy jeszcze troszeczkę. Stary, ale szajs, ale coś tam kręci boczkiem. Tomuś, chcesz bączura zakręcić?
A sprzęgło działa?
Sprzęgło. O, skoczyła jedynka i patrz, spróbuję strzelić ze sprzęgła. I co? Jednak kaleka, człowieku, potrafi coś tam jechać.
Okej, nie pyta nic.
Dawaj, Tomuś, pokaż ty! Już myślałem, że będzie tak tragicznie, że nic nie będę dał rady. A jednak jakbym miał automata, to coś bym tam pośmigał trochę. Może trzeba automata kupić, pierwszego w dziejach motokotów. Oprócz limuzyny, bo limuzyna była w automacie. To by było ciekawe. Dawaj z masy, normalnie, na dwójeczce. Bij dwóje, no dawaj. O! Do czego to doszło, że my na motokotach upalamy gruza na otwartym dyfrze z wywalonym sprzęgłem, jak jakieś ogórasy, ty. Ja mu mówię większe kółka, a ten kurna skręca na pół. Jak już tak jedzie, to mógłby chociaż w krzak przywalić. Dawaj to. Dobra widzowie, sprawdźmy jak mi pójdzie. Sprzęgło się joro, chłopie.
To znaczy, że działa.
O, czekaj, większą prędkość narzucimy. Spróbujemy trzysta sześćdziesiąt?
Dawaj.
<laughs> Sprzęgło tego nie zniosło, ale trzysta sześćdziesiąt musi, musi być spróbowana. Lecimy jeszcze raz.
Wiesz, co nie działa tutaj? Sprzęgło tak się ślizga, że no po prostu się nie da tego zrobić. Po obrocie słychać, że koło mieli, a w pewnym momencie się zatrzymuje i nie ma tej mocy, żeby ten przód trochę wypchać. Ja bym dał temu testowi plus. Padnięte sprzęgło, brak hydrołapy, brak skrętów, brak kurde sprzęgła i jeszcze słaby silnik do tego. Czyli widzowie, kurna, powiem wam tak, jeśli ktoś mi mówi, że on chce gruza jakiegoś przystosowanego do driftu, bo seryjną furą to się nie da, to wam powiem, to nie fura, nie maszyna, a technika. Pamiętajcie. I z tą myślą was zostawiam. Życzcie mi zdrowia w komentarzach, proszę. Chciałbym wyzdrowieć szybko. No i trzymajcie się. Pozdro. Elo.